Witamy w bilansie tygodnia. To wspólny program Radia Jard i miejskiego portalu informacyjnego B I A dwadzieścia cztery. W studiu Radia Jard razem ze mną redaktor Andrzej Ciszewski. Witaj, Andrzeju, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich słuchaczy Radia Jard.
Jesteśmy również na B I A dwadzieścia cztery, tam można nas oglądać. I ruszamy z podsumowaniem zeszłego tygodnia, który upłynął pod znakiem wielu ważnych wydarzeń. Zanim przejdziemy do tego, co działo się w okresie świąt i przed świętami, to zaczniemy od tego, co było wczoraj, bo wczoraj mieliśmy bardzo ważny dzień. To taka data, która przejdzie do historii i za kilka lat myślę, że o dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku będziemy nawet uczyli się, może niekoniecznie my, ale nasze dzieci, nasi wnukowie na lekcjach historii, ponieważ to właśnie wczoraj odbyły się pierwsze szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście. Te szczepienia odbyły się również w Białymstoku. Jako pierwszy zaszczepił się medyk z M S W I A, ze szpitala M S W I A imienia Zyndram Kościałkowskiego, Zyndrama Kościałkowskiego w Białymstoku. Później szczepienia odbywały się również w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym, bardzo dużej placówce, jakby nie było. I od tych szczepień chcemy dzisiaj nasze spotkanie rozpocząć ze względu na istotny fakt, mianowicie to przełomowy moment w tej całej pandemii, z którą mierzymy się już od wielu dobrych miesięcy, od marca tego, póki co jeszcze bieżącego dwa tysiące dwudziestego roku. Teraz przyjmiemy dwie dawki szczepionki i będziemy mieli szansę po prostu na koronawirusa ani na jego mutację nie zachorować. To ważne. Natomiast w tym wszystkim najistotniejsze jest to, by się zaszczepić. I tu medycy chcą dać dobry przykład z góry, między innymi poprzez to wczorajsze show, jak to określił profesor Robert Flisiak.
Tak, ale to było show na pewno, bo tam byłem i, i w szpitalu M S W I A, i w szpitalu klinicznym, ale to było show jakby celowo zorganizowane, bo trzeba czasami zrobić takie show, czyli trzeba czasami zrobić pokaz dla publiczności, żeby lepiej to dotarło. Bo mo- mogli się spokojnie ci ludzie, którzy się zaszczepili, mogli się zaszczepić od tak bez udziału kamer, dziennikarzy i jeszcze innych osób, które, które gdzieś tam się temu przyglądały. Bo, a w samym szczepieniu nic szczególnego nie ma. Każdy z nas pewnie kiedyś przyjmował jakiś, jak, jak, jakąś szczepionkę, a na pewno przynajmniej jakiś zastrzyk, który domięśniowo.
Wiemy, jak ta iniekcja wygląda. To nic nadzwyczajnego, kilka sekund i po sprawie.
Tak, to, to wiem, to nie po to. Tak, bo nie, nie, nie po to było, był ten pokaz, żeby zobaczyć, jak się przyjmuje szczepionkę, bo przyjmuje się ją normalnie, tak samo jak reakcję po przyjęciu tej szczepionki przez pierwszych pac-, przez pierwszych pierwszych zaszczepionych były też takie same, czyli nie boli w każdym <laughs> razie. Nie spodziewaliśmy się, raczej nie spodziewaliśmy się innej reakcji. Później przez te, przez te kilkanaście minut po szczepieniu, bo to jest taki jakby decydujący moment o tym, czy ta szczepionka jest, się przyjęła, czy też organizm nasz odrzuca te, te przeciwciała, które...
Mogą się pojawić jakieś reakcje, nawet w najgorszym wypadku anafilaktyczne i na to też trzeba uważać, ale to, to jest naprawdę niewielki odsetek.
Ale żaden, żaden z tych zaszczepionych w tym, jak mówiliśmy, show nie miał takich nieprzyjemnych reakcji. Natomiast wszyscy, i, i to my, którzy to obserwowaliśmy, zarówno my, jak, którzy to obserwowaliśmy, jak i osoby, które się szczepiły, wszyscy czuli, że jest to moment bardzo ważny, bo zaczęły się naprawdę szczepienia, czyli zaczęła się taka tak naprawdę właściwie skuteczna, jedyna skuteczna metoda na to, żeby się pozbyć tego wirusa z przestrzeni publicznej, czyli z, z tego powietrza, z, z nas i z naszego otoczenia.
Tylko tutaj bardzo ważnym momentem będzie też ten, kiedy zaczną być szczepieni ludzie spoza tej grupy zero, grupy podstawowej, a to ma być niedługo. Słyszałem taką datę jak piętnastego stycznia, ewentualnie trochę później, pożyjemy, zobaczymy. Jednak społeczeństwo jak zwykle jest podzielone, jeżeli chodzi o to, czy ludzie będą się szczepić, czy nie. Opinie są różne, jednak musimy mieć świadomość tego, by ta pandemia się skończyła, to jednak szczepienie jest elementem nieuniknionym, a poza tym musi się zaszczepić około siedemdziesiąt procent populacji, by można było tutaj mówić o odporności populacyjnej.
I takiej zbiorowej. No tak, to, to co jest ważne, po, po pierwsze, szczepionka jest bezpłatna, czyli my nie musimy, ci, którzy chcą się zaszczepić, nie muszą za to płacić. Po drugie, przyjmujemy tę szczepionkę dobrowolnie. Nie ma obowiązku szczepienia, tak jak w przypadku innych chorób kiedyś, dawniej była, było to szczepienie obowiązkowe, szczepiono dzieci przeciwko gruźlicy, przeciwko polio, jakby nie pytając o zdanie. Tutaj każdy z nas może wybrać. Nawet mogą wybrać ci, którzy nienawidzą szczepienia albo uważają, że jest to coś, coś groźnego dla życia. Mogą się nie zaszczepić, ale to, jak wczoraj mówił profesor Flisiak, jeżeli się nie szczepimy, to mamy świadomość, że jakby przyczyniamy się do śmierci kolejnych osób. To
To ważna rzecz właśnie, jeżeli się nie zaszczepimy, to nie tylko sami narażamy swoje życie na niebezpieczeństwo utraty go, ponieważ nie wiadomo, jak przejdziemy zakażenie koronawirusem, jak przechorujemy COVID dziewiętnaście i czy cała choroba nie skończy się zgonem, ale również stanowimy realne zagrożenie dla osób, które żyją wokół nas i z nami w najbliższej przestrzeni.
no tak, bo chodzi o to, żeby jak najwięcej osób się zaszczepiło, żeby, żeby to nasycenie z, z osobami zaszczepionymi w społeczności było tak duże, żeby wirus ten nie mógł się rozmnażać, rozprzestrzeniać się gdzieś tam dookoła. Oczywiście jest mnóstwo osób, które nie lubią szczepienia. Jest też drugie mnóstwo osób, które nie wierzą w to, żeby ta szczepionka była skuteczna. Są też osoby, które mówią, że to wszystko jest szalbierstwo, że to nieprawda, że ona nie jest skuteczna, że To było zabawne, jak, jak robiliśmy transmisję.
Ale jest tyle teorii spiskowych, między innymi o chipach, które są rzekomo przy okazji wszczepywane, prawda?
Tak, no, różne są rzeczy. Jak robiłem transmisję, widziałem na bieżąco komentarze osób, które oglądały te transmisje. No, większość z nich to jednak są, to jest aktywność osób, które nie wierzą w tę szczepionkę albo są wręcz wrogo nastawione do niej. A komentarze były przeróżne i naprawdę większość z nich to była, to ja je uznałem za komentarze śmieszne po prostu, bo dzisiaj wiemy o tym, że szczepienie uratowało wiele istnień ludzkich, uratowało całe społeczności, szczepienie wcześniej. Dzisiaj możemy powiedzieć, że to jest dosyć krótki okres jakby sprawdzania skuteczności tej szczepionki i bezpieczeństwa tej szczepionki. Ale dzisiaj jest trochę inny czas. Dzisiaj mamy komputery, dzisiaj mamy wielkie systemy, które mogą symulować reakcję organizmu.
Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, to nie jest wiek dwudziesty czy dziewiętnasty. Musimy zdać sobie z tego świadomość. Wszystko dzieje się szybciej, żyjemy szybciej nawet.
Znaczy no te, teraz, teraz tak, moglibyśmy czekać jeszcze rok czy dwa na to, aż te badania, tradycyjne badania na, na zwierzętach yy, pozwolą powiedzieć, czy ona jest, ta szczepionka jest bezpieczna, czy nie jest bezpieczna. Yy, moim zdaniem ona jest bezpieczna na tyle, żeby, że nie zagraża życiu człowieka, który ją przyjął. Natomiast jakby czy skutki dobroczynne yy, tego przyjęcia szczepionki są znacznie większe. I ktoś, kto ma jakby taką, ja wiem, takie sumienie społeczne, powinien jednak się zastanowić nad tym, czy wyłączyć się z tej grupy osób zaszczepionych, czy też raczej poddać się szczepieniu.
To nowoczesna szczepionka. Weźmy pod uwagę fakt, że wczoraj jedna z ekspertek, ze specjalistek, nie pamiętam nazwiska tej pani profesor, w jednym z wywiadów telewizyjnych powiedziała, że ta szczepionka w żaden sposób nam nie zagraża, nie zakazi nas koronawirusem, ponieważ tego koronawirusa nie zawiera. Ona jest jak gdyby tylko takim listem gończym za koronawirusem, który może nas zaatakować.
No tak, to są nowoczesne mechanizmy, które, które sprawiają, że szczepionka jaka jest, taka jest, ale my stajemy się odporni na, te, na to zakażenie. Jak widziałem wczoraj, wszyscy właściwie, a szczepili się lekarze, wszyscy mówili o tym, że to nic nie boli i nic się nie dzieje złego, a przynosi, przynosi wiele dobrego dla całej społeczności.
Oczywiście mogą być jakieś rumienie delikatne, bóle głowy, bóle mięśni, podwyższona temperatura, ale tak jest przy każdej szczepionce właśnie.
W każdej szczepionce to się zdarza.
Także podnoszenie takich argumentów chyba nie ma sensu po prostu.
Moim zdaniem nie ma sensu. Nie, niektórzy uważają, że ma sens i trzeba się ostrożnie do tego podchodzić, ale to, to powiedział wczoraj rektor Uniwersytetu Medycznego, profesor Krętowski, że tak naprawdę żadne, nie ma żadna z osób, która prowadzi badania naukowe, która prowadziła badania naukowe dotyczące tej szczepionki, zna y, wie, w jaki sposób ona została wyprodukowana, nie kwestionuje potrzeby szczepienia i bezpieczeństwa tej szczepionki. Żadna z takich osób. Natomiast większość osób, które kwestionują skuteczność i bezpieczeństwo tej szczepionki, to są osoby, które przeczytały coś w internecie albo, nie daj Boże, obejrzały jakiś filmik na YouTubie i z tego wnioskują, że to jest niebezpieczne dla ich zdrowia. Tak samo jak mówiłeś o tym chipie, że gdzieś tam jest ukryty chip w tej szczepionce i to spowoduje, że my będziemy wtedy sterowalni przez jakieś, przez jakieś siły, nie wiadomo jakie. Wszystko to jest śmieszne. Mnie to śmieszy. Nie wiem, może...
To jest naprawdę zabawne. Ktoś ma wybujałą wyobraźnię, <laughs> naprawdę, w stu procentach.
A, a w dzisiejszych czasach, kiedy właściwie, yy, kiedy coś komuś przyjdzie do głowy, ma telefon komórkowy, może nagrać sobie tę swoją wypowiedź, powiedzieć to, co do świata, powiedzieć to, co chce, ma do powiedzenia.
Wrzuca to na YouTube'a, publikuje na forach internetowych.
Okazuje się, że ma tam jakieś dziesięć czy dwadzieścia tysięcy yy, zagorzałych fanów, czyli tych, którzy obejrzeli i tak i podzielają jego rację. I z tego się wytwarza się z tego jakaś opinia, yy, albo wytwarza się z tego jakaś siła, że tyle ludzi już o tym mówiło, że to musi być prawda. Nie, to nie musi być prawda. Wystarczy, że ktoś jeden powie głupotę, rozprzestrzeni ją w całej sieci internetowej i wygląda na to, że wszystko to jest prawda. A to nie jest prawda.
Do tematów związanych ze szczepionką jeszcze będziemy wracać. Zaczęliśmy od wydarzenia z końcówki tygodnia, dzisiaj niechronologicznie, ale inaczej nie moglibyśmy, bo to wydarzenie spektakularne, najważniejsze po świętach oczywiście.
To było najważniejsze po świętach wydarzenie.
Przed świętami z kolei udało się przyjąć między innymi budżet województwa podlaskiego podczas sesji Sejmiku w Operze i Filharmonii Podlaskiej na rok kolejny, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jednym z elementów tego budżetu w porównaniu z projektem jest to, że mamy mniejszy deficyt, sprognozowany przynajmniej.
Różne są tam wyznaczniki tego budżetu. No, budżet jest taki, jaki jest, taki, jaki może być. Ten budżet ma owszem, owszem deficyt, który gdzieś tam zarząd województwa postanowił przykryć jakimś kolejnym kredytem. Jest to wszystko w miarę bezpieczne. Tutaj ja bym powiedział o czymś innym. Tutaj przy, tej, przy okazji uchwalania budżetu, bo wiadomo, że mówię, to i zarząd województwa przygotowuje ten budżet na podstawie jakichś wyznaczników, jakichś celów i prognoz. Akurat w tym wypadku Regionalna Izba Obrachunkowa nie miała zastrzeżeń, czyli pozytywnie zaopiniowała ten budżet, nie było żadnych problemów. Natomiast tutaj wydało mi się ciekawe głosowanie tego budżetu. Bo o ile, jak pamiętasz, mówiliśmy swego czasu o budżecie Białegostoku, gdzie radni opozycyjni zgłaszali poprawki hurtem odrzucone przez prezydenta, praktycznie hurtem, I a radni z tego klubu prezydenckiego zgłaszali swoje poprawki i one wszystkie zostały przyjęte. Tutaj powstało ciekawe zjawisko. Mówiłem wtedy o tym, że to jest taka gra polityczna. My proponujemy, a wy odrzucacie. Albo my powiemy, że coś fajnego można zrobić, a wy to odrzucicie i wtedy tego nie można zrobić i to wy jesteście źli. A tutaj marszałek województwa i zarząd województwa postanowili przyjąć dosyć sporo poprawek zgłoszonych w większości przez radnych opozycyjnych.
I powiem ci szczerze, że mnie osobiście to bardzo pozytywnie w sumie zaskoczyło.
Tak, to znaczy to mnie to nie zaskoczyło, bo tam wcześniej gdzieś już ten już marszałek w poprzednich budżetach zachowywał się podobnie, ale to zaskutkowało pewnym zjawiskiem. W, w, w sejmiku samorządowym ten klub,
Widać, że opozycja się liczy i przynajmniej tak to wygląda, jeżeli obserwujemy całe te obrady i decyzje, które są podejmowane przez marszałka, przez zarząd województwa, że radni opozycyjni też są ważni.
no tutaj akurat są ważni, bo rzeczywiście ten klub PiSu, czy PiSu plus osoby solidaryzujące się z PiSem radni, ma większość jednak kruchą, ale ma większość w sejmiku, a tutaj okazuje się, że na przykład jeżeli marszałek przyjął cztery poprawki zgłoszone przez radnego Nazaruka, który wszedł do sejmiku z listy Koalicji Obywatelskiej, czyli opozycyjnej, z Forum Mniejszości Podlasia, a teraz już nie jest w tym klubie, ale od razu głosuje za budżetem. Podobnie radni P S L-u, którzy, no radni P S L-u to do siebie mają, znaczy generalnie członkowie P S L-u, ludzie P S L-u mają to do siebie, że lubią y, zachować y, z jednej strony dystans, a z drugiej strony y, jakby głosować racjonalnie. I oni głosowali racjonalnie. Na przykład radny Dejuk, y, który zgłosił poprawkę i która została przyjęta i już głosował za przyjęciem budżetu. Y, Radny Cieślukowski z kolei, który zgłosił cztery poprawki, później je wycofał w trakcie, w trakcie procedowania, ale już wstrzymał się, już nie był przeciw temu. Właściwie przeciwko budżetowi byli tylko radni Koalicji Obywatelskiej. Tutaj przy tej okazji mogę, mogę powiedzieć, jeszcze jest ciekawa historia. Nowe zupełnie w budżecie jest, nowy jest ten fundusz inicja-,
Wsparcia gmin i powiatów. Mhm.
czyli taki regionalny, regionalny fundusz inwestycji lokalnych.
Niemały fundusz, bo w sumie trzynastomilionowy, czyli pokaźny.
To jest duży. Oczywiście można powiedzieć tak i tak tłumaczył mi to marszałek, kiedy rozmawialiśmy, że, że te pieniądze czy wsparcie dla gmin zawsze było ze strony Urzędu Marszałkowskiego, czyli ze strony samorządu województwa, ale tutaj powstała taka jakby instytucja, czyli ten fundusz specjalnie przeznaczony na takie różne inwestycje. I on został poddany krytyce przez radnych opozycji Koalicji Obywatelskiej, ponieważ y, powiedziano, y, że nie ma tam jasnych kryteriów, na podstawie których można przyznawać te pieniądze na inwestycje gminne. Y, Z kolei marszałek mówi, no, kryteriów, jakich kryteriów? Ocena tego wniosku należy do urzędników, a decyzja o tym, czy, czy przydzielimy te pieniądze, należy do sejmiku, czyli do, do całego sejmiku, całej... Yy,
Tu nie zarząd województwa, tylko sejmik będzie podejmował decyzję w sprawie przyznawania pieniędzy akurat z tej konkretnej puli, z tych trzynastu milionów złotych.
Dokładnie, dokładnie tak właśnie będzie się działo i myślę, że to jest, moim zdaniem to jest sprawiedliwe i dosyć przejrzyste, jeżeli chodzi o, o intencje.
Transparentności na pewno tutaj nie brakuje i to, to musimy podkreślić. Marszałek Artur Kosicki nawet na antenie Radia Jard w czasie rozmowy telefonicznej mówił, że budżet jest, przypomnijmy, stabilny, prorozwojowy, nakierowany na inwestycje w człowieka, bo to człowiek jest tym najważniejszym, największym kapitałem.
To jest takie show, jak, jak mówiliśmy przy tej, przy okazji tego szczepienia. Tak, człowiek jest najważniejszy, tak. A co, czy zaraz, zastanawiam się wtedy, zaraz, a czy jest coś ważniejszego w ogóle niż człowiek? Hmm.
Wygląda na to, że nie. Tutaj stwierdzono taką oczywistość.
W przypadku budżetu nie wiem. Nie wiem, czy jest coś ważniejszego, czy w ogóle po w jakimś innym celu robi się budżet niż właśnie, żeby ludziom było lepiej. Ale to tak, to, <laughs> to taka, to taka dygresja, tylko drobna.
Tego się trzymajmy.
Ale, ale tak tutaj przy tej okazji naprawdę ta, ta, te szachy polityczne były bardzo interesujące. Moim zdaniem warto było to obserwować i ja z satysfakcją patrzyłem na to, jak zachowują się radni, którzy zgłaszają poprawki i e, okazuje się, że te poprawki przechodzą.
Jeszcze jeden istotny temat w tej części naszego bilansu tygodnia w Radiu Jard i na łamach portalu B I A dwadzieścia cztery. Chodzi oczywiście o ostatnie miesiące roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy to Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad podpisała trzy umowy na realizację S dziewiętnaście na terenie województwa podlaskiego. Ta S dziewiętnaście jest częścią Via Carpatii, o tym również musimy pamiętać. Podpisane umowy obejmują odcinki, przypomnijmy, Białystok Zachód, Księżyno, Księżyno Białystok Południe z odcinkiem drogi krajowej numer sześćdziesiąt pięć, Białystok Południe Ploski. Będzie się działo, wiele inwestycji przed nami, to bardzo przełomowych.
No, nareszcie coś zaczyna się dziać na tej dziewiętnastce nieszczęsnej do, yy, prowadzącej do Bielska, Siemiatycz i niżej jeszcze do Rzeszowa. To jest olbrzymia trasa yy, i olbrzymia praca do wykonania, bo to oprócz tego, tych umów na realizację są yy, kolejne przetargi, które yy, ogłasza Generalna Dyrekcja też na wykonanie tych odcinków na terenie województwa podlaskiego. Yy, To jest naprawdę historyczna chwila, dla nas przynajmniej, dla naszego regionu. Może nie tak historyczna jak szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście, ale jeżeli chodzi o przyszłość naszą,
Szczepienia, prawda, to taki wymiar y, ogólnoświatowy, a tutaj wymiar lokalny, regionalny, ale też poniekąd międzynarodowy.
to będzie w pewnym sensie skok cywilizacyjny, kiedy już za tych kilkanaście lat uda się zrobić drogę ekspresową na południe województwa i połączyć Białystok z Siemiatyczami przy pomocy drogi dwujezdniowej, takiej jak do Warszawy.
No, miejmy nadzieję, że jeszcze wtedy będziemy jeździli samochodami i drogi będą nam potrzebne, a nie będziemy się poruszali na przykład w powietrzu i te drogi okażą się już mniej przydatne niż by teraz można było sądzić. Ale nie, to tylko <laughs> żart.
Powiem szczerze, że liczę na to, że do Bielska Podlaskiego, gdzie też mamy swój nadajnik, tam gramy na dziewięćdziesiąt pięć i pięć F M. Przypomnę, tą drogą będę miał okazję kiedyś się przejechać i to nie raz.
Może będziesz się teleportował na przykład i będzie to <laughs> przy pomocy teleportatora oczywiście, <laughs> który może, może wykorzystuje na przykład technologię pięć G, przed którą chroni czapeczka z takiej folii aluminiowej na przykład.
Przy pomocy czego? Rozumiem. Masz taką czapeczkę?
Nie, nie mam, ale widziałem ludzi w takich czapeczkach i
Niektórzy się poruszają, nawet w naszym regionie można ich spotkać.
tak, tak, jest ich sporo tych ludzi, ale <laughs>
Są przezabawni, wyglądają naprawdę wyjątkowo.
najważniejsze, że czują się bezpiecznie, bo jest ważne jest, żeby człowiek czuł się bezpiecznie, bo przecież dla kogo innego jest ta technologia pięć G, jak nie dla człowieka.
Teraz kolejne ważne wydarzenia, w zasadzie szereg wydarzeń przedświątecznych. Z reguły przed Bożym Narodzeniem w naszym regionie, w różnych miastach odbywały się wigilie miejskie. Organizowano szereg akcji pomocowych osobom biednym, bezdomnym, ubogim.
Dlatego mówiłem, że to jest najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. Święta, Boże Narodzenie.
Właśnie, ale jeszcze przed, przed świętami, mimo że nie było Wigilii Miejskiej w Białymstoku, w Ełku czy w Łomży, tutaj na terenie objętym zasięgiem Radia Jard, to jednak były działania prowadzone przez Caritas, rodzinę Czarneckich, Fundację Rodziny Czarneckich, która zorganizowała Wigilię, w ramach której wydawano posiłki w lunchboxach i w innych opakowaniach, hermetycznie zapakowane to wszystko było. Była też akcja Stowarzyszenia Droga ojca Edwarda Konkola w niedzielę przed świętami, później w środę też rozwożono kolejną porcję posiłków i wielu innych rzeczy, chemię, środki do dezynfekcji i nawet fragment z Pisma Świętego. Ponadto w tym roku odbyła się ciekawa akcja Fundacji Hagia Marina. Ta fundacja przekazała ponad trzy tysiące paczek, które trafiły do szpitali, domów opieki i do osób samotnych. To fundacja, która swoją działalność akurat na tej niwie rozpoczęła przy okazji świąt wielkanocnych na początku pandemii tego roku.
Tak, tak, no to byliśmy trudny, to był trudny czas dla nas przed świętami, przed Bożym Narodzeniem, bo jednak ta epidemia panuje i ograniczenia w kontakcie są jakby obowiązkowe i odczuwalne. Tutaj wszystkie te organizacje, które pomagały osobom potrzebującym, sprawdziły się. To jest ważne, że robi, zrobiły to nie po to, żeby się pokazać, Czyli nie po to, żeby zorganizować wielką masową imprezę, na której rozdaje się jedzenie i można się pokazać i powiedzieć, że to jest nasza zasługa, to robimy dla was, tylko w ciszy i spokoju, jakby kameralnie, z rąk do rąk, ale żeby ta pomoc dotarła do osób, które jej, które jej naprawdę potrzebują. To ja składam głęboki ukłon pod adresem tych organizacji, instytucji i osób, które chciały pomóc i które pomogły. Bo jednak Boże Narodzenie to są takie święta, na których no, przynajmniej to minimum na stole powinno być. Yy, oprócz yy, rodziny, oprócz yy, ciepła domowego, yy, to też jednak coś na stole powinno być. I to pomoc w tym jest naprawdę bardzo duże znaczenie takie psychologiczne yy, i podnosi wiarę człowieka w to, że nie jest sam na tej ziemi, no nie, nie żyje sam.
Zostało zapewnione tym osobom.
To jest ważne. No to ta, tak, tak mogę to <laughs> podsumować.
Natomiast dziś, dwudziestego ósmego grudnia, rozpoczynamy kwarantannę narodową. Wiemy już, jak będzie wyglądać. Oczywiście, jak już mówiliśmy między innymi w Radiu Jard, w Sylwestra godziny policyjnej, takiej ustawowej nie będzie, natomiast jest apel o to, aby się nie przemieszczać.
Nie traktowałem tego tak, przynajmniej tej zapowiedzi, że to będzie godzina policyjna. Mam wrażenie, że ci przeciwnicy rządu i, i tych działań podejmowanych
Wczoraj premier Morawiecki jednak to wyjaśniał i tłumaczył.
tłumaczył, no ale tego nie trzeba, znaczy to jest wytłumaczone w tym rozporządzeniu. Tam nie ma mowy o godzinie polic- policyjnej i o tym
To było raczej takie pojęcie, taka przenośnia, prawda? Chodziło bardziej, aby ludziom uzmysłowić, wyjaśnić, na czym to będzie polegało, a, a nie o instytucję, prawda, prawną.
i chcieli powiedzieć więcej, powiedzieli, że to jest godzina policyjna i przypomnieli, przypomnieli sobie stan wojenny. Według mnie to jest taka, znaczy bardzo nieprzyjemna zagrywka, no, ze strony tych, którzy odwoływali się do stanu wojennego. Bardzo nieprzyjemna, naprawdę, bo ja pamiętam godzinę policyjną w czasie stanu wojennego. Nie wyobrażam sobie, żeby, taka, żeby takie zjawisko jak wtedy istniało dzisiaj. I ono oczywiście nie miało istnieć. To po prostu apel do ludzi o zachowanie tej, tych podstawowych zasad bezpieczeństwa, żeby nie wychodzić na ulicę w dużych grupach, bo tam jest wirus, bo on się tam może rozprzestrzenić w ten sposób. Poza tym wszyscy y, y, musimy pamiętać o tym, że, żeby jed-, że jesteśmy w tej pandemii i może tego Sylwestra akurat nie musimy tak hucznie obchodzić, nie musimy się gromadzić, nie musimy iść na bal, zwłaszcza że nie możemy. Y, Nie musimy robić,
Spotkajmy się w domu kameralnie, prawda?
ale spokojnie w gronie <laughs> możemy posłuchać Radia Jard albo jeszcze czegoś innego.
Posłuchajmy Radia Jard.
W każdym razie przy muzyce dobrze jest przyjemnie spędzić taki czas. Ale ta kwarantanna narodowa to jest powrót do tego, co mieliśmy, mniej więcej powrót do tego, co mieliśmy nie tak dawno. Czyli tak, zamknięte w galeriach handlowych i inne sklepy, właściwie otwarte tylko sklepy spożywcze.
Siłownie, nie wiem, stoki narciarskie i inne miejsca rekreacji zbiorowej zamknięte, dlatego że
Działalność hoteli ograniczona praktycznie do zera. Tutaj są wyjątki.
po doświadczeniach z, tą, z tymi wypoczynkiem w, w ramach podróży służbowej, no to trzeba było to jaśniej powiedzieć i mocniej powiedzieć, że nie jeździmy nigdzie, nie zatrzymujemy się w hotelach, bo to nie ma sensu. Rozumiem, że dzieci, młodzież, która jest na feriach w tej chwili, tych przymusowych i w jednym terminie, może chciałaby gdzieś wyjechać, ale musimy wytłumaczyć naszym dzieciom i naszej młodzieży, że jesteśmy w trudnym okresie i nie pojedziemy.
Mamy pandemię, szczepienie dopiero się rozpoczyna. To początek, a dopiero jak będzie te sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent populacji zaszczepione, będziemy mogli mówić o wygaszaniu tych wszystkich ognisk.
Tak, ale to przed nami jeszcze, to jeszcze daleko przed nami.
Daleko i odległa perspektywa jednocześnie.
Pamiętamy, że szczepionka, ta, tę szczepionkę trzeba przyjąć dwa razy, czy w odstępie tam trzech tygodni chyba, to dopiero wtedy ta odporność teoretycznie, teoretycznie ta odporność, nabieramy odporności, no daj Boże, na dwa lata.
Tak, dwadzieścia jeden dni. Mhm.
Tak przynajmniej zapewniają ci producenci szczepionek. Ale ta kwarantanna jest potrzebna po to, żebyśmy sami pomyśleli o tym, że jest dobra droga do wyjścia z tej, z tej trudnej sytuacji, bo już będzie w lutym, już będzie prawie rok. Prawie rok od czasu, kiedy borykamy się z tą epidemią i może już dosyć tego borykania się z tą epidemią, bo może jest jakaś nadzieja i w szczepionce, i w naszym zachowaniu, w naszej, naszym bezpiecznym zachowaniu jest nadzieja na to, że jednak to się nie rozprzestrzeni już i się skończy ta pandemia. O ile, o ile nie przyjdzie następna oczywiście, bo wszystko jest możliwe.
To my kończymy również dzisiejszy bilans. Bądźmy dobrej myśli, kończymy dzisiejszy bilans tygodnia i zapraszamy za tydzień w poniedziałek po dziesiątej do Radia Jard i na portal B I A dwadzieścia cztery.
Jesteśmy bardzo dobrej myśli. Dobrej, dobrej zabawy na Sylwestra, dobrej zabawy na Sylwestra, aczkolwiek powściągliwie i bez, i w nie tak dużym gronie jak zwykle.
Dziękuję Ci, Andrzeju, za spotkanie.
Dziękuję bardzo.